Bardzo proszę o przygotowanie głosowania.
Za, oczywiście.
Głosujemy w systemie e-sesja i poprzez podniesienie ręki. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Bardzo proszę.
Marian jeszcze.
No tak, ale
Pan
to co pan wypisuje, to podejrzewam, że będzie to samo mówić, ale dobrze.
jeszcze pan radny Marian Rau. Nigdy takich nie było i jak nie dzielimy, jest remis, więc
Ja wobec tego, jeżeli mogę zmienić zdanie, to proszę bardzo. Zmieniam zdanie i udzielam na tak.
dobrze, czyli 9 radnych za. Bardzo proszę.
Jeżeli nie można, to panie Adamie, niech pan się zastanowi.
Cicho, cicho.
To nie przyszedł
Ale było za 9.
Jak najbardziej. Witam Państwa serdecznie, nazywam się Artur Grala. Witam mieszkańców Zabrza, radnych, przewodniczących, panią prezydent, wiceprezydentów. Ja chciałbym się odnieść do sprawy referendum odwoławczego pani Agnieszki Rupniewskiej. Chciałem zachęcić wszystkich mieszkańców do głosowania. Przepraszam. Szanowni radni, szanowna pani prezydent, mam nadzieję, że to referendum jest dla pani takim ostatnim dzwonkiem, żeby po prostu zmienić politykę, nie wyprzedawać Zabrza, nie likwidować Zabrza. Także dziękuję, życzę państwu miłego dnia.
Bardzo dziękuję. Pani prezydent, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję za ten cenny głos i te cenne rady. Zabrza nie wyprzedajemy i nie likwidujemy.